No cześć wszystkim. Dzisiaj temat związany z naszym terrarium, a odcinek, można powiedzieć, poświęcony wszystkim osobom, którym się śpieszy, które chciałyby szybko jakieś zwierzę do naszego, do swojego terrarium przy takiej pracy włożyć. Mam dla Was kilka propozycji, które sam sobie zorganizowałem, więc no, zapraszam na mały przegląd naszego terrarium, które już jest zasiedlone. Zasiedlone zwierzętami dla niecierpliwych. Jak sami widzicie, mamy tu sporo fajnych zwierzaków, a są to oczywiście sztuczne żaby. Pomysł na już, na teraz. Temat wziąłem z tego, że trafiły się osoby, które stwierdziły, że no, gdy już mam posadzone rośliny, to czemu mam zamiar czekać tyle czasu do wakacji? Lepiej wziąć i teraz już zasiedlić, pomimo tego, że jeszcze sobie nie zasiedliłem zbiornika żadną ekipą sprzątającą, żadnymi roślinami do wody, żadnym mchem w najbardziej wilgotne miejsca, ale zwierzaki można już kupić, będzie to fajnie wyglądać. Nie wiem nawet, czy rośliny wszystkie się przyjmą, czy nie będzie z nimi jakichś problemów. No ale oczywiście złote pomysły innych na to, jak ma Twój zbiornik wyglądać, jak ma wyglądać Twoje terrarium, jest najlepszy. Zrób na już teraz, tak jak inni chcą, bo po co czekać. No i dlatego dla mnie coś takiego to jest porażka totalna. I z tego względu właśnie wpadł mi do głowy pomysł, żeby przedstawić Wam mój pomysł na terrarium na już teraz i na zwierzaki, które już mogę tam włożyć.
które bardzo fajnie wyglądają. Nie trzeba ich karmić i nie trzeba w ogóle zwracać na nie uwagi. Prezentują się naprawdę całkiem fajnie. Jak widzicie, po dwie sztuki włożone. Na samym końcu zobaczycie wszystkie dostępne egzemplarze gatunkowe moich małych czworonogów, które tutaj teraz zamieszkują. Więc jest to odcinek trochę prześmiewczy, no ale to jest odcinek dla wszystkich tych, co chcieliby terrarium zrobić bardzo, bardzo szybko. Fakt, że u mnie idzie to trochę jak krew z nosa, bo minął styczeń, minął luty, minął marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, będą zwierzaki dopiero. To jest połowa roku. Sam myślałem, że uwinę się do marca, bo początkowo super mi szło. No ale nie chciałem się z tym za bardzo gonić. Nie chciałem wyprzedzać pociągu, żeby pod niego nie wpaść. No i dotarłem do tego momentu, że na spokojnie, gdy miałem chwilę, naprawdę taką dłuższą, nie pół godzinki, tylko godzinkę, dwie, żeby przysiąść, coś porobić, to tak robiłem. No i wszystkie etapy widzieliście praktycznie. Jedynie czego nie kręciłem, to etapu wysypywania i sadzenia roślin. Tutaj macie już pokazane fragmenty w poprzednim filmiku. A dla wszystkich niecierpliwych, jeżeli chodzi o zwierzęta, no proponuję sobie właśnie do takiego terrarium, które też musi dojrzeć. Rośliny muszą się niestety, ale przystosować do nowego środowiska. Muszą porządnie się zakorzenić. Właśnie proponuję wrzucić sobie jakieś sztuczne zwierzaki, jakieś sztuczne żabki, kraby albo inne tego typu stworzonka i mieć już to z głowy, bo niektórym chyba tylko to się nadaje do takiego zbiornika. A u mnie na razie posiedzą tu, bo będą, fajnie wyglądają, a w międzyczasie niech te terrarium dojrzeje, niech się przygotuje na to, co je czeka. No i zobaczymy, jak będzie się tu życie rozwijało, czy będzie z roślinami wszystko w porządku, czy będą jakieś problemy. No, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!